Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zdobywcy na moim kanale. Zaczynamy od wydarzeń live z zeszłego odcinka, czyli na dwieście siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji Petr Cech Record Breaker trafia do naszego zespołu i tak oto oczywiście do naszego składu B P L wzmocni, e, cały zespół i miejmy nadzieję, że będzie się spisywał fenomenalnie, fenomenalnie. Ja wiem, że on tak będzie, e, grał, że wszystkim szczęka opadnie. I tak oto teraz wygląda nasz skład z B P L. Ale to nie wszystko oczywiście, za dwanaście tysięcy łapek w górę otrzymałem Ben Arfę Hatem, pięć gwiazdek sztuczek. Jakież fenomenalne statystyki posiada ten zawodnik i w naszym zespole będzie przynajmniej na razie grał na prawej pomocy, bo wydaje mi się, że tam lepiej się spisze niż Vertut, mam nadzieję, że tak to się czyta. No ale przede wszystkim to jest nasz skład Francji, po-, połączona Francja z Ligę, ale wydaje mi się, że całkiem nieźle to wygląda, oprócz lewego obrońcy, który tutaj tota-, totalnie nie pasuje, ale mamy Ben Arfę, mamy oczywiście Martiala, mamy, e, Cavaniego, Matuidiego, no i Grosickiego. I moi drodzy, wydaje mi się, że powinniśmy dzisiaj zacząć właśnie od tego składu. Moi drodzy, jeszcze jeżeli chodzi o wyzwania widzów, to ja już wam dziękuję bardzo, ale uzupełniliśmy osiem miejsc, które nam wystarczą do tego, e, żeby no, mieć całą zakładkę wyzw-, wyzwań widzów. Na razie porzucamy ten pomysł, ale mam nadzieję, że utrzymacie swoją aktywność w komentarzach i będziecie dalej mi radzili co do serii, gdzie kogo umieścić i jak ogólnie zrobić jakieś fajne składy, ponieważ no, może w drugim sezonie Zdobywcy powtórzymy to. Wyzwań widzów mamy osiem i to na razie wystarczy. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam was do magic coins kropka p l, z kodem Jcob macie pięć procent coinsów więcej. Więc jak wyglądają nasze obecne zmagania, jeżeli chodzi o Ligę szóstą? Powiem szczerze, jest bardzo źle, ponieważ wygraliśmy tylko trzy spotkania, jeden remis i dwie porażki. Dwie pierwsze porażki, e, w całej serii mieliśmy właśnie w tej lidze, także nie podoba mi się to ani trochę. Miejmy nadzieję jednak, że w dzisiejszym odcinku trzy będą zwycięstwa. No dobra, moi drodzy, to jest nasz pierwszy przeciwnik i widzę tutaj, uuu, wow, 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 spokojnie, spokojnie, osiemdziesiąt osiem zgrania, ale to nie jest najważniejsze. Cały skład z Bundesligi, z Reusem, z Aubameyangiem, z Lewandowskim, z Müllerem, Riberim, Vidalem. Trzeba się w stu procentach skupić, szczególnie, że nie mam przetestowanego tego składu, więc troszeczkę się boję. No ale zobaczmy, czy uda się tutaj coś osiągnąć. Hatem Ben Arfa, podanie do Cavaniego, tam jest niekryty. Urugwajczyk, Urugwajczyk, uderzenie i poprzeczka ratuje tutaj mojego przeciwnika. O! Fatalny błąd i czy zakończy się? Nie, Leno ratuje mu tyłek, co za farciarz. Cavani, Edison Cavani, Edison Cavani, Edison Cavani, ależ teraz się już nie pomylił. Potężna bomba w wykonaniu Urugwajczyka i tak jak jego kolega z całego zespołu, chodzi mi o tutaj o Suareza, tak i on nie myli się w takiej sytuacji. No i mamy jeden do zera. O, Hatem, świetnie, Anthony Martial. Anthony Martial poda jeszcze tutaj do Cavaniego. Cavani uderzenie dwa do zera. No, ten man of the match zapowiada się naprawdę świetnie. Trzy razy zatrzymanie pod rząd, na serio.
Aubameyang nie jest na spalonym i strzela bramkę na dwa jeden. Mam wrażenie, że po tych trzech, trzy razy zatrzymał grę, po czym gra inaczej. Wiem, jak absurdalnie to brzmi, ale przez ile, jak strzeliłem na dwa do zera bramki, to było chyba po trzydziestu czy tam dwudziestu pięciu minutach, to nie potrafił mi odebrać piłki, mogłem bawić się jak chcę, a nagle z tym jest problem. Okej, czterdzieści pięć minut za nami, no i to jest właśnie to, o czym mówiłem. To była, to była jego pierwsza akcja, ja wcześniej przeważałem. Matuidi, Matuidi, słupek z takiej odległości. Okej. Cavani, Cavani z daleka. Wow, co za hat-trick tego zawodnika. No Urugwajczyk z P S G. Fenomenalne uderzenie. Mamy sześćdziesiątą drugą minutę, trzy jeden. Cristiano Grossaldo. Wow, au! Cristiano Grossaldo, proszę Państwa. Postanowił, że zrobi tutaj akcję. Niczym dla reprezentacji Polski. Cristiano Grossaldo. Wszystkich nawinął na nitkę Grossaldo z daleka. Ho, ho! Ależ uderzenie Kamila Grosickiego. No tego się nikt chyba nie spodziewał, że nawinie sobie wszystkich jak na nitkę na kłębek. To, to chyba nie jest najlepsze porównanie. Tak czy inaczej, w osiemdziesiątej dziewiątej minucie jesteśmy świadkami fantastycznego uderzenia ze strony Polaka. No i to jest oto koniec tego spotkania. Fenomenalny występ Cavaniego, bardzo dobry Grosickiego. No i cały zespół spisał się dobrze i to mi się podoba, bo mamy kolejną dobrą drużynę do po prostu grania. Jeżeli chodzi o bramki, mamy tutaj tyle, jeżeli chodzi o asysty, mamy trzy. A to są statystyki końcowe. I bardzo mi miło powitać nowych członków w moim zespole, szczególnie jeżeli chodzi o Bundesligę, ponieważ mieliśmy wyzwanie, w którym musimy zdobyć co najmniej, wygrywać czternaście spotkań co najmniej trzema bramkami i za to był Douglas Costa, oczywiście, bardzo ładna karta, oraz za asysty, za siedemdziesiąt pięć asyst był Müller. I moi drodzy, właśnie nasz skład bardzo się polepszył. No i e, nie widzę innej opcji, jak dać zagrać właśnie e, Niemcom, ale zanim to oczywiście zrobimy, czas otworzyć jedną paczkę złotą. A być może, być może Joe Hart wpadnie, ale by było fajnie, jest teraz Man of the Match. Mamy też karty Hero i, i, i nie, nie jest to ani Hero, ani Joe Hart, jest to Lemina siedemdziesiąt sześć overalla, jest Sako też, nie są to złe karty, absolutnie nie są to złe karty. Lemina może nam się przydać do Serie A składu z Włochami. I powiem szczerze, pasuje tutaj bardziej niż idealnie, nie ten, nie ten, ten, o dokładnie, ponieważ bardzo mocno łączy naszych tutaj wszystkich e, graczy. S P D ma wszystkie połączenia. No idealnie, może temu składowi damy zagrać kolejne spotkanie. Zobaczymy, na razie Niemcy. No i mój drugi przeciwnik ma, widzę tutaj skład B P L głównie z lekkim Matuidim i Ter Stegenem. Lekkim oczywiście składem, znaczy zawodnikiem z Ligę. No, nieważne. Właśnie zauważyłem, że gramy składem Serie A, ponieważ oglądałem i zmieniałem tam zawodnika, zapomniałem zmienić na Niemców.
No dobra, no to Lemina będzie miał bardzo szybki, szybką próbę tego, czy daje sobie radę i Dybala, miejmy nadzieję, pomoże mu. Mój wielki fail, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeżeli wygram. No to co, robimy wszystko, żeby to spotkanie wygrać i wybija. Ładnie. Dybala. Dybala. jeden do zera. No ja jednak lubię grać tym włoskim składem. Candreva. Ładnie to zrobił. Candreva schodzi i to jest rzut karny. To jest rzut karny. Nie spóźniona interwencja jednego z obrońców. I to nie, to nie obrońca, to Barkley. No, no nie wyszło. Buffon by, by się wszędzie chciał wpychać, ale oczywiście damy to Dybali, ponieważ ma już jedną bramkę na swoim koncie. Dlaczego? Dlatego warto by to wykorzystać. Pięknie wykonany rzut karny. Morata już widzi Dybalę, Dybala będzie miał szansę, Dybala. Dobra, co tu zrobi? No nie! Ale fajnie wyskoczył, naprawdę wyglądało to świetnie, tylko że no słupek. Uderzenie z daleka, poprzeczka ratuje nas tym razem, ale miałem wrażenie, że Buffon, Buffon ma pod kontrolą to, co się dzieje i miałem rację, powiedzmy. Dy- o, to jest rzut karny i mamy szansę na hat-tricka. Czyżby drugi właśnie w dzisiejszym odcinku? Kontrola piłki Dybali jest genialna. Jeżeli jego, znaczy będzie miał Team of the Season na pewno. O, w to samo miejsce. Więc nie mogę się doczekać, żeby już go dorwać i przetestować Argentyńczyka. No i moi drodzy, po pierwszej połowie mamy trzy do zera. To nie jest tak, że przeciwnik nie gra, więc należy mu się tak bramka czy... No jedna bramka wystarczy. Dybala, Dybala i cztery do zera. Kto by inny? No mój przeciwnik, nie czarujmy się, nie ma nic do mówienia w kwestii dzisiejszego spotkania. Dybala pięć zero. No i moi drodzy, kończy się to spotkanie pięć do zera, genialny występ Argentyńczyka z Juventusu. No i oczywiście bramki Dybali, asysty Lemina, nasz nowy zawodnik, którego wypakowaliśmy w poprzedniej e, paczce, dwie asysty dla niego, bardzo dobrze w ogóle się spisał, osiem dwa oceny, jedna z najwyższych w tym zespole zaraz po Dybali. A to są ogólne statystyki. Okej, no to otwórzmy paczkę za siedem i pół tysiąca, zobaczmy co w, w środku e, będzie i... Bramkarz, Ospina, no mamy tutaj Petra Czecha, więc chociażbym chciał, to nie mogę, aczkolwiek trafiamy serię A lewego obrońcę i to jest bardzo dobre trafienie. I w tym momencie, wy, co prawda będzie grał na prawej obronie, ale wyręczyliśmy, wyręczyliśmy, nie wiem, nie mam pojęcia jak prawego obrońcę z Brazylii Schalke. No i mamy prawie pełny, nie no, pełny skład z Włoch, aczkolwiek niektórzy są nie na swoich pozycjach. Teraz jednak nie zapomnę i gramy Niemcami. No dobra, nasz ostatni przeciwnik na dzisiaj to jest... Uwaga, Hakuna Juan Mata. Ma Juana Matę? Nie ma. No to co, co to jest za nazwa w ogóle? Ale mamy tutaj połączenie składu B P L z Serie A. E, nie z Serie A, tylko no, troszkę Serie A jest, z B B V A.
No i w sumie tyle. Gramy o mistrzostwo, także musimy się skupić i zagrać najlepiej, jak tylko potrafimy. O, o, już Douglas Costa, już mu się włączył Douglas. Już mu się Douglas Costa włączył. Już mu się Douglas Costa włączył uderzenie i zablokowany w ostatniej chwili. Okej, Douglas, piękne wejście. Potrójne i jeden do zera. Czy to jest Müller? Czy to jest chyba jedna z moich ulubionych kart w tej grze? Moi drodzy, nie. To jest nie on. To jest... K to, czy to Kruse? Tak, Kruse. A ja już myślałem, że tu będę się cieszył z Müllera. <laughs> Ne. Fail. Swoją drogą w tym składzie mamy trzech zawodników, którzy bez problemu mogą grać na, na środkowym napastniku i oczywiście chodzi tutaj o Kruse, Müllera oraz Draxlera. I zastanawiam się, kto najlepiej będzie się spisywał na właśnie napastniku. Zastanawiam się też właśnie, czy e, Draxlera przypadkiem nie lepiej będzie cofnąć, e, cofnąć na środkowego pomocnika, a na napad dać albo Müllera, albo właśnie Kruse. Draxler, Draxler! O, wow! Ależ to było ładne. No i pierwsza połowa za nami, wygrywamy dwa do zera. Wydaje mi się, że jest to dość pewne prowadzenie, ale parę bramek zawsze się jeszcze przyda, także zobaczmy statystyki, jeżeli w końcu puści, no, no Thomas Müller, ten niedoszły strzelec bramki, którego myślałem, że tak będę wychwalał, ale to jednak Kruse się tam pojawił. No i nie pokaże nam statystyk. Mój przeciwnik zdecydował się, że jednak nie chce tego oglądać, nie dziwię mu się. O, oto i on, całkiem wyrównane spotkanie, tylko że mam lepsze przejęcia. O, no i mamy teraz, mamy Douglasa Costę. Czy jesteśmy w stanie ustrzelić tu jakąś ładną bramkę? Douglas Costa. No Douglas Costa. Douglas Costa! <laughs> O kurczę Rabona. Troszeczkę źle to zrobiłem, no ale mogło to być o wiele... O, mogło to być ładne. Hakuna Matata. Dobra, tego się nie spodziewałem. Rage Quit przy dwa do zera. Eee, no dobra. W takim razie mamy dwie bramki i dwie asysty. Troszkę gorzej ze statystykami, ponieważ chociaż celność strzałów jest całkiem ok, dokładność podań gorzej, przejęć trzynaście, jak po sześćdziesięciu siedmiu minutach, jest, nie jest źle, ale przede wszystkim jest to mistrzostwo. No i moi drodzy, mamy sześć tysięcy monet i czas otworzyć trzy paczki, dokładnie, złote oczywiście. Udało nam się też w serii strzelić łącznie już sto bramek, co oznacza, że do naszego zespołu trafia Antoine Griezmann, wersja osiemdziesiąt siedem overalla. Świetnie wygląda karta i miejmy nadzieję, że pomoże nam, y, wygrywać. No i oczywiście trafi pewnie do składu francuskiego. No ale oczywiście zanim przejdziemy jeszcze, e, do statystyk i osiągnięć moich wszystkich, zajmiemy się trzema paczkami, e, oczywiście za, e, za, za mistrzostwo, za awans i za zwycięstwo. To jest oczywiste, tutaj raczej nie ma nikogo, myśliwy jest, bardzo fajnie. Okej, Alaba i uwaga, uwaga, trafiamy.
Napastnik, o, Dini. Dini, a ja bym wolał Harry Kane'a na przykład. No i ostatnia karta, Harry Kane, uwaga, kogo w środku trafiamy? A jest to, jest to napastnik Gignac. Najgorzej. O, Rudiger, to jest świetna karta. No dobra, czas przejść do osiągnięć, moi drodzy, zaczynamy od strzelania, gdzie mamy sto bramek łącznie strzelonych w naszej serii. Oczywiście Antoine Griezmann trafił już do nas. No i bramek jednym zawodnikiem się nie zmieniałem, ponieważ nie mieliśmy dzisiaj okazji zagrać z Suarezem, ale na pewno, na pewno będzie jeszcze szansa. Tak samo za asysty dostaliśmy informa Müllera siedemdziesiąt pięć i zbliżamy się powoli do tego Team of the Year Modricza, co mnie bardzo cieszy. Asyst nadal jednym zawodnikiem nie przebiliśmy, bo bardzo duża różnorodność, jeżeli chodzi o zespoły, wkradła się ostatnio do naszej serii. Obrona tutaj szesnaście czystych kont, bo dzisiaj naprawdę ładnie mecze wyszły, przynajmniej dwa. No i nadal zero goli zawodników z obrony, co jest dla mnie fenomenalne, że na sto bramek ani jedna nie padła przez strzelona przez obrońcę. Jeżeli chodzi o zwycięstwa, no to oczywiście zbliżamy się powoli do Garetha Bale'a, dwadzieścia sześć zwycięstw. Bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba, no i dzięki temu też jesteśmy w piątej lidze, tak? Jeżeli chodzi o statystyki, tutaj powoli, powoli zbliżamy się do Man of the Match dwadzieścia razy, do cztery, cztery mecze bez faulu. No i te piętnaście przejęć też są w zasięgu ręki i te celność strzałów jest całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o inne, to oczywiście tutaj Douglas Costa trafił do naszego zespołu przez czternaście meczy, meczów wygranych co najmniej trzema bramkami. No i w sumie bardzo blisko jest też e, hat-trick piętnaście razy, co by oznaczało Lewandowskiego Hero. No i oczywiście w wyzwaniach widzów na razie nic się nie zmieniło. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o wydarzenia live, na pewno wiele osób jest zmieszanych. E, jeżeli chodzi o karty, to zacznę od tej innej troszeczkę. Dele Alli, e, Hero, za, za dwanaście tysięcy łapek w górę, także mam nadzieję, że uda się tutaj zdziałać i żeby trafił Anglik do naszego zespołu. No ale ciekawsza karta oczywiście jest za subskrypcję. E, ostatnio wbiliśmy dwieście siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję. I kolejną kartą na kolejny próg, czyli na dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji, będzie Team of the Season Kante. I teraz zapytacie, jakim cudem, jak on jeszcze nie wyszedł? No chyba z-, wszyscy zgodni jesteśmy, że ta karta się pojawi już w piątek czy sobotę. No a ja do tego czasu nie ma szans, żebym wbił dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji, więc, e, jak już wbiję, to on na pewno dostępny będzie na rynku i z przyjemnością go kupię. Także, e, mam nadzieję, że podoba wam się ta opcja. Troszeczkę zaryzykowałem, bo niby wiem, nie ma stuprocentowej szansy, że on się pojawi, jednak patrząc na jego grę, nie ma innej opcji. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i wracać po więcej filmów na mój kanał. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie. Masz demolish.
Dobra, nic nie ma, jest okej. Patrz, patrz, tak!
Jest!
Tak jest!
Idealnie tak jest, Nixon!
Ale idealnie, kurde, no!
Uuu, to było świetne teraz.